Siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w kolejnym odcinku z serii szesnaście bit Mania. Dzisiaj przed państwem będzie gra Super Back to the Future dwa, która została wydana tylko in the Japan. In the Japan, nie ma nigdzie amerykańskiej wersji. Powiem wam prawdę tak. Nigdy w to nie grałem, nigdy w to nie grałem, grałem w Back to the Future z N E S-a i one były takie denne, że ja pierdzielę. Ale to mi podesłał Alan, e, pozdrówki Alan, ziomuś, e, dla ciebie, e, żebym to sprawdził i to, to ja mówię, nie będę, lesson? Nie, ja startuję, ja się nie będę uczył. Żebym to sprawdził, to ja sobie myślę, dobra, to ja to sprawdzę, tak od razu z marszu. Aha, tak, fabuła jest tu dosyć intrygująca, z tego co widzę po napisach to yy, o, jest tamten, jest tutaj dupeczka, jest ten, dobra, mogę przejść do rzeczy? Bo soundtrack troszkę, troszkę nie mój rejon. No dobra, poleciliśmy sobie samolotem, samochodem. Lecimy, lecimy, grafika jest przepyszna, nie powiem. Dobra, polecieli co? I wróci, a nie, dobra, już kumam o co chodziło. O, runda pierwsza, open, czyli otwarcie. No i dobra, i co ja tu robię? Czekam aż się wczyta. I no, gicio, to dychog na desku zapierdzielam sobie, biegnę, biegnę, zbieram sobie jobca jakieś, jest wszystko ładnie, pięknie, tutaj ta. Jakieś ataki mogę wykonywać, czy tylko mogę się odpychać tym shitem? No, dobra, muza, muza się, muza się w opór, no nie podoba mi się zupełnie, budka telefoniczna. A, muszę mieć czterdzieści tych, żeby zadzwonić z budki, czyli tu pewnie będzie trzeba wrócić. To jest kolejna budka, coś ja z tym mogę w ogóle zrobić, czy te budki tylko są? No dobra, lecę dalej. O, ale mnie przeturlało daleko. Coś zniszczyłem, straciłem deskę, ale jadę dalej. Ej, dobra, ta gra nie jest wcale jakaś, jakaś za wybitna, tak. Mm. Eh. Mm. No narzekam trochę, narzekam trochę, niesmak czuję. Nie wiem, o co w gruncie rzeczy tu chodzi, to niby jakiś... Aha, policjanta też nie może zabić. Jakiś to niby Sonico podobne, ale tak... Jakoś kurka bez szału. No fajnie, policja se strzela. Aha, ja ich z deski muszę siekać, no dobra. No, no nie wiem, nie wiem, jak na razie to... No masz tu zdechy. Staram się wkręcić jakoś w akcję. Sterowanie jest spoko, grafika jest spoko, ale gra sama w sobie jak na razie jest mało spoko. Postać wygląda ładnie, komiksowo, fajna sprawa, fajna, ja to lubię takie zajaweczki. No fajnie się tych policjantów z deski rozwala. To jest fajna rzecz, ale no czekam na jakiś efekt wow. Bo zbieranie... Ach, ach! Oj! Ugodził mnie. Chyba zdedłem. Dedłem.
I? I od początku, aha. No nie, nie. Słaba impreza, Back to the Future. Y, super, sorry, super Back to the Future. Szału jak na razie mm, nie robi. Szału jak na razie nie robi. Nie jest to z... pozycja, w którą każdy powinien zagrać, bo... Bo, bo nie jest taka. <laughs> Szukałem jakiejś inteligentnej puenty, ale nie znalazłem. Nie no, po prostu jak na razie, jak na te cztery minuty co gram, no niczym mnie nie porwała tak, żebym chciał się w tą grę zagłębić bardziej, ale dobra. Dajemy jej jeszcze szansę, uważamy na naboje, śmigamy tą deską i dochodzimy znowu do tego przesranego momentu. Dobra. Hopa, hopa, a! Kyrkasz ty wodna. Strzel z tego naboja. Dawaj, a! No tak to wychodzi fajnie, ale soundtrack jest... Soundtrack jest słaby, jakoś taki... Mało werwy w nim, wiecie o co chodzi, ja to lubię takie żywe soundtracki, co tak wiecie, słucha się i tak o, psz, oj, bang, nie? To jak weźcie sobie soundtrack z Double Dragon. Kurde, to jest soundtrack, to jest prawdziwy soundtrack, tam jest soundtrack. A tutaj co? No chodzimy, zbieramy te monetki, no niby to pewnie czemuś ma służyć, ale jak na razie to nie służy niczemu dobremu. No a, no przecież to jest taki moment, że naprawdę mogliby dać trochę forwej, no. Szukam jakiegoś słowa, że ta gra jest dobra. Dobra jest tu, no dobra, graficznie jest ok. Dobra, jedziemy dalej tym kurde deskiem. Tylko lipa, że on pod górę nie umie wjeżdżać, tylko trzeba skakać. A może spróbujmy teraz... No, a, a! Wracaj. Ja bym se tam pojechał na górę, wiecie o co chodzi. Tak se sprawdzić. Aha, dobra, czyli tu już nie wraca nigdy. Jak raz pojedzie, to już kaplica. O nie, jest coś. Dobra, o, o. O. Pięknie, pięknie. Ej, i w ogóle plansza za mną, to miasto, świat, cały czas się podnosi na mój poziom. Ona w ogóle się nie rusza. Dziwna, dziwna przypadłość. Dobra, nie czekam na drugi wali, ale patrzcie, miasto opada razem ze mną. Nie ogarniam tematu w ogóle. Alan, sorry, ale ta gra, ta gra się, ta gra się, ta, ta, czyli wychodzi na to, że żaden Back to the Future wydany na konsolę nie był dobry. Kurde, nie ma tu żadnej pukawy czy coś i znowu dochodzę do tego gównianego momentu i znowu mnie tu zabiją. Słabe to. Ta gra jest po prostu słaba.
Chłopa! Opa! No. Ta gra... Nie. Nie, nie. To jest po prostu szmira, kaszana, paździerz, słabizna. Cienkie gówno. Lewatywa. Nie, nie podoba mi się ta pozycja. Strasznie jest słaba. W ogóle no, no dobra, no spróbuję przejść tam wyżej, chociaż mam już ostatnie życie. Ale spróbuję. O! O! Widać słońce. Dobrze jest. Dobra, wskakuję na górę. O kurka. Nie, dobra, złaź na dół. Chłop! Dobra, przeskoczyłem typa. No i co? Sru na dół, tak? I tyle wchodzenia, żeby teraz spaść. No dobra, to ma może jakiś przekaz. Aha, jedziemy dalej. No to jadę. Co? Co to za crazy rzecz była? O! O! Kał. Kał. Żegnaj. Dlaczego? No end, no end, to będzie end i tego odcinka, bo ja w tą grę dłużej nie zdzierżę. Gra jest słaba, grafika jest ok. Dobra, poczekajcie, małe po... ja odkładam pada, ja odkładam pada, małe podsumowanie. Małe podsumowanie. Kliknę jest, żeby nam muzyczka przegrywała, aby nie było smutno. Grafika, plusy, grafika jest ok. Grafika jest ok, soundtrack się. Sterowanie jest git w miarę. Główny bohater jest spoko, ale... Eee, jak dechą zarolował. Ale kurde, można zabijać ludzi dechą. Słabe to jest. Do tego mamy zbierać hajs. I do tego przeciwnicy są dosyć upierdliwi i trzeba umieć ładnie ich trafić. No mnie ta gra osobiście, prawdę mówiąc, nie przekonała, nie wiem jak was, dla mnie ona jest słaba. Czekam na wasze oceny w komentarzach, a tymczasem trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć! Słabe to.